Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do krótkiej recenzji słuchawek Redmi Buds cztery Pro. Najnowsza wersja najnowszych słuchawek Budsów od Xiaomi, model cztery Pro, który właściwie jest następcą bardzo fajnych słuchawek, z których właściwie do tej pory też praktycznie no, bardzo często korzystałem jako swoich prywatnych, czyli Budsów Trójek Pro. Tutaj mamy teraz do czynienia z kolejną generacją. Xiaomi jakoś tak mniej więcej miesiąc, półtorej miesiąca temu wypuściło je na rynek. No i właściwie dzisiaj chciałbym troszeczkę Wam o nich opowiedzieć, bo już około miesiąc się nim przyglądam. No i rzeczywiście tutaj jest o czym powiedzieć, bo tych zalet te słuchawki mają sporo i uważam, że naprawdę są bardzo sensowną opcją, jeżeli chodzi o wybór fajnych słuchawek w fajnej cenie, no i oczywiście z multum funkcji, jakie one mają. Ale od początku. Przede wszystkim aspekt wizualny. Te słuchawki troszeczkę różnią się od modelu poprzedniego, poprzedniej generacji, czyli tych trójek Pro. Muszę Wam powiedzieć, że ta wersja czwórkowa bardziej mi się podoba. Ona troszeczkę może, tak moim zdaniem, nawiązuje do tych najnowszych AirPodsów trójek, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, ja akurat z tym problemu totalnie nie mam. Fajnie podoba mi się ta pchełka z tym takim troszeczkę skróci-, skróconym pałąkiem. Natomiast generalnie powiedzmy, że jakość wykonania i tak dalej, to wszystko tutaj stoi na bardzo wysokim poziomie i jak za tę kwotę uważam, że słuchawki można nazwać, jeżeli chodzi o aspekt designerski, jak najbardziej słuchawkami z poziomu premium. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o etui ładujące, ono troszeczkę nam się poszerzyło względem tego, co mieliśmy w generacji trzeciej, bo ono jest takie teraz bardziej podłużne. W przypadku generacji trzeciej mieliśmy takie jajko, tutaj czwórka ma po prostu takie, takie klasyczne etui, powiedzmy bardziej podłużne, prostokątne, niemniej jednak jedno i drugie bardzo fajnie leży nam gdzieś w kieszeni. Zaletą tego etui w czwartej, z czwartej generacji jest to, że mamy tutaj po prostu to etui cieńsze, tak więc tutaj bardzo, bardzo ok. No i jak najbardziej U S B typu C, słuchawki możemy sobie bez problemu wkładać, tak więc nawet teraz w takim okresie jesienno-zimowym, kiedy te palce są bardziej suche, bez problemu sobie je wyciągamy. No i oczywiście mamy tutaj w tym etui też takie magnesiki, tak więc możemy sobie lekko tylko tą słuchawkę wsunąć tutaj w to miejsce, gdzie ona powinna leżeć, no i te magnesy nam tą właśnie pchełkę dopchną. Etui sobie zamykamy, to zamknięcie jest również magnetyczne, tak więc szans na to, że nawet kiedy ono nie będzie w naszej kieszeni, gdzieś powiedzmy w torebce i tak dalej, to nie ma właściwie na opcji, żeby te słuchawki się nam same otworzyły. No i designersko, jak akurat dostałem wersję czarną, etui mi się bardzo podoba, tak więc raz, że same słuchawki wyglądają świetnie, etui również im pod tym względem jak najbardziej dorównuje.
Kwestia powiedzmy teraz jeszcze krótko specyfikacyjna, tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o samo etui U S B typu C, jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, do dziewięciu godzin deklaruje nam to producent, jeżeli chodzi o słuchawki, które będą nam grały poza tym etui, to znaczy kiedy włożymy sobie do uszu i teoretycznie przez dziewięć godzin powinniśmy słuchać sobie muzyki, natomiast to pewnie jest badane w, powiedzmy w takich warunkach laboratoryjnych, gdzie ta głośność jest ustawiona powiedzmy na sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent i gdzieś tam no lecą różnego rodzaju utwory, ale to wiadomo, zależy od tego, powiedzmy, jakiego słuchamy utworu, czy to jest utwór jakiś bardziej mocny, rockowy, czy raczej jakiś spokojny. Tutaj to wszystko będzie jakby wpływało na to, jak długo te słuchawki będą mi działać. Ja słuchając właściwie muzyki takiej bardzo mieszanej, powiedzmy od nawet gdzieś tam jakiejś klasycznej do takiej mocniejszej, byłem w stanie osiągnąć na spokojnie pięć sześć godzin, tak więc dziewięć godzin nie potwierdzam, natomiast pięć sześć godzin jak najbardziej tak poza etui, tak więc na przykład kiedy jechałem sobie powiedzmy pociągiem, miałem podróż pięciogodzinną, no to na spokojnie tych słuchawek nie musiałem wkładać do etui, tak aby się nam naładowały. Niemniej jednak e, powiedzmy takie piętnasto-dwudziestominutowe włożenie po prostu tych słuchawek do tego etui sprawi nam to, że na kolejne dwie godzinki będziemy mogli sobie znów przez te słuchawki e, muzyki słuchać. Natomiast taki pełny czas łącznie oczywiście z podładowywaniem w etui to jest do trzydziestu sześciu godzin. Akurat tutaj tego tak ciurkiem nie sprawdzałem, ale jak najbardziej wydaje mi się, że ten czas jest bardzo tutaj akurat wiarygodny, ten, który podał Xiaomi. No powiedzmy tam plus minus dwie godzinki mniej, tak aby e, oczywiście, no bo tak jak mówię, no różnego rodzaju muzyki słuchamy i to etui też powiedzmy, e, kiedy będziemy mieli te słuchawki dłużej, ta tutaj bateria, ta pojemność tej baterii taka rzeczywista będzie stopniowo spadać, niemniej jednak i tak te ponad trzydzieści godzin, czyli tak naprawdę ponad jedna doba wraz z etui to jest świetny wynik, tak więc słuchawki, kiedy używamy powiedzmy, nie wiem, w drodze do pracy, tutaj mamy godzinkę słuchania muzyki, powrót po pracy, czy gdzieś ewentualnie powiedzmy w jakimś tam miejscu jesteśmy albo idziemy po mieście, to jeżeli słuchamy sobie co, powiedzmy gdzieś tam nawet codziennie po kilka, to po cztery pięć godzin muzyki, no to na spokojnie ja akurat, to był taki mój e, przypadek, to te słuchawki ładowałem sobie co około cztery pięć dni tak do pełna. I to właściwie nie jest dla mnie żaden problem, bo to jest U S B typu C, no i generalnie gdzieś tam godzinka i słuchawki są naładowane. No i jeżeli chodzi o kolejną kwestię specyfikacyjną, mamy tutaj najnowszego Bluetootha pięć kropka trzy. Słuchawki oczywiście posiadają A N C, czyli aktywną redukcję szumów, która naprawdę działa świetnie. Jesteśmy bardzo mocno odizolowani od otoczenia, kiedy słuchamy sobie jakiegoś tam utworu. Jeżeli chodzi o zasięg Bluetooth, tutaj nie miałem problemu, akurat testując te słuchawki, czy z Samsungiem, czy z telefonem od Huawei'a, czy Realme i tak dalej. Nie miałem problemu, nawet mogłem się oddalić powiedzmy na drugi koniec swojego domu i nie było problemu, że słuchawki mi ten zasięg traciły, tak więc tu jest wszystko bardzo, bardzo fajne. Słuchawki są stricte dokanałowe, to też warto powiedzieć, to nie są takie zwykłe douszne słuchawki, bo mamy tutaj na końcu takie gumeczki, które możemy sobie wymieniać, tak aby ewentualnie na przykład dostosować do rozmiaru swojego ucha, tak więc w zestawie oczywiście one są i możemy sobie to po prostu zmienić, jeżeli oczywiście mamy taką potrzebę, jeśli po prostu te domyślne nam nie będą pasowały, z tym nie ma żadnego problemu, po prostu tą gumkę odciągamy i zakładamy nową.
No i tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o właściwie to, co najistotniejsze. No i oczywiście rzecz jasna mamy mikrofon. Ja prowadziłem wiele rozmów przez właściwie te słuchawki z różnymi telefonami. Absolutnie nie miałem problemu z tym, że mój rozmówca mnie nie słyszał i tak dalej. Nawet w przypadku powiedzmy takiej bardziej wietrznej pogody problemów również nie było, bo właściwie jeżeli chodzi o połączenia, tak naprawdę nawet w tym przypadku jest to lepiej niż przez telefon, bo w połączeniu z tym A N C jesteśmy odcięci tak naprawdę też od dźwięków, od szumów na przykład w mieście i tak dalej i słyszymy tylko i wyłącznie naszego rozmówcę, a mikrofon jest tutaj bardzo fajnie odszumiany, tak więc podczas rozmowy naprawdę możemy sobie fajnie rozmawiać i problemów z tym, że jakieś zakłócenia są, nie ma. Tak więc to jest bardzo fajną sprawą. No i oczywiście taka kwestia najważniejsza ostatnio, którą chciałem tutaj poruszyć, czyli przede wszystkim aspekt audio. Słuchawki naprawdę grają bardzo dobrze. Jeśli miałbym je porównać do poprzedniej generacji, do Budsów e, trójek Pro, no to muszę powiedzieć Wam tak uczciwie, że może jakiejś takiej potężnej różnicy nie ma, bo tamte i tak naprawdę grały bardzo dobrze. Wydaje mi się, że na ten moment wciąż są to słuchawki, które jak najbardziej warto rozważyć, jeżeli chodzi o zakup, kiedy chcemy kupić słuchawki, powiedzmy nie jakieś najdroższe, ale z tymi wszystkimi nowymi feature'ami właśnie typu świetna A N C czy naprawdę bardzo dobra jakość dźwięku. Natomiast czwórki troszeczkę powiedzmy wyprzedzają generację trzecią, czyli poprzednią w przypadku basu. Tutaj ten bas jest rzeczywiście troszeczkę bardziej taki czystszy, nie jest on taki właściwie dudniący. Dźwięk sam w sobie także jest troszeczkę, zauważyłem, czystszy, tak więc tutaj generalnie jeżeli chodzi o słuchanie muzyki takiej no stricte, gdzie mamy więcej wokalu, to zdecydowanie z czwórek korzystało mi się lepiej. Natomiast trójki, tak mówiąc wprost, raczej mocno nie odbiegają od czwórek. Oczywiście no, jest różnica gdzieś tam jakaś taka może dziesięcio-dwudziestoprocentowa na korzyść właśnie Redmi Budsów czwórek Pro. Natomiast generacja trzecia uważam, że jak najbardziej tym słuchawkom dorównuje. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o aspekt cenowy, ten moment Redmi Budsy czwórki Pro kupimy oficjalnie u Xiaomi za około czterysta pięćdziesiąt złotych, natomiast gdzieś już powiedzmy w sklepach różnego rodzaju promocje, Black Friday i tak dalej. Ostatnio mieliśmy, to nawet widziałem je za okolice czterysta złotych. Natomiast Budsy trójki Pro, no to jest wydatek gdzieś z rzędu dwustu osiemdziesięciu, także trzystu złotych, tak więc tutaj dopłacamy te generalnie pięć dyszek i właściwie mamy słuchawki nowej generacji, czyli właściwie wersję kolejną, czwartą. No i ten dźwięk, no tutaj siłą rzeczy jest lepszy, bo są to słuchawki nowsze. No i tutaj porównując jeszcze do chociażby Redmi Budsów trójek, mamy dłuższy czas pracy na jednym naładowaniu, kiedy słuchawki mamy poza etui. Zdaje się, że nawet dwie godziny więcej te słuchawki nam na baterii będą wytrzymywały, tak więc tu akurat spory plus. Tak więc generalnie naprawdę bardzo je polecam. Jeżeli chodzi o powiedzmy aspekty audio, jest bardzo dobrze. Te słuchawki oczywiście nie dorównują takim urządzeniom, akurat teraz testuję powiedzmy Sennheisery z półki cenowej tysiąc sto do tysiąca dwieście złotych, czy nawet moje prywatne AirPodsy dwójki z półki cenowej sześćset tam plus minus złotych, no to tamten dźwięk jest troszeczkę faktycznie inny, trochę lepszy. Tam akurat w przypadku AirPodsów nie mamy A N C i to jest dla mnie problemem, dlatego właśnie preferowałem akurat testować te słuchawki właściwie tak praktycznie na co dzień. I muszę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o Redmi Budsy cztery Pro, te od Xiaomi, te, które właśnie tutaj widzicie, to jak najbardziej pod względem dźwięku wydaje mi się, że naprawdę osoby, które cenią sobie naprawdę już ten dźwięk na wyższym poziomie, przede wszystkim nie ma tutaj mowy o tym, że przy wyższym poziomie głośności, bo te słuchawki tutaj też, uwaga, są bardzo głośne, nie mamy problemów chociażby z tym, że coś harczy, coś trzeszczy w przypadku na przykład no, podkręcenia na fulla, bas naprawdę również wtedy, nie wiem, nie mamy jakichś takich przesterów czy coś takiego. Naprawdę ten dźwięk tutaj mocno daje radę. Ja oczywiście też na najwyższym poziomie głośności, nie ukrywam, nie słuchałem zbyt długo tej muzyki, bo rzeczywiście dla mnie to jest po prostu już maks tego, co te takie, takie słuchawki, tego, co w ogóle mogę wytrzymać, bo tak naprawdę w przypadku tych słuchawek dziś poziom osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent to jest maks, jaki mogę wytrzymać, bo rzeczywiście w przypadku A N C, kiedy dźwięk, dźwięk dookoła jest zredukowany, no to tu nie mamy problemu. Tak więc naprawdę jakość dźwięku tutaj muszę Wam powiedzieć, że jak za te pieniądze jest świetna i te słuchawki mogę bardzo polecić. No tutaj wystawiam mi taką mocną czwórkę z plusem. Do ideału naprawdę tutaj dużo nie brakuje. Do tego oczywiście mamy też bardzo fajną aplikację, gdzie możemy sobie regulować chociażby poziom natężenia A N C. To jest bardzo, bardzo ciekawą sprawą, nie wszyscy producenci to mają. Możemy sobie właśnie też włączyć powiedzmy tryb dźwięku takiego powiedzmy ala nie tyle przestrzennego, co po prostu dźwięku, który będzie także dostarczany poprzez mikrofon, mimo że będziemy mieli A N C, tak abyśmy ewentualnie słyszeli kogoś z zewnątrz, na przykład kiedy z kimś rozmawiamy i na przykład równie dobrze możemy mieć te słuchawki w uszach, tak więc wtedy to też jest ciekawą opcją. Natomiast no, same słuchawki mimo wszystko polecam, czas pracy na baterii jest świetny, jakość dźwięku również w tych pieniądzach jedna właściwie z najlepszych. No i kolejna sprawa, bardzo fajna aplikacja, gdzie możemy sobie e, tak naprawdę dostosować wiele aspektów, chociażby jeżeli chodzi nawet o gesty, bo jak najbardziej to już jest chyba taki standard, pojedyncze, podwójne tapnięcia, potrójne czy przytrzymanie oczywiście będą odpowiadały za różnego rodzaju funkcje, jakie sobie ustawimy, na przykład przewijanie utworów, przód, tył, regulacja głośności, włączenie asystenta chociażby, czy na przykład powiedzmy jeszcze tam inne opcje, które możemy sobie wybrać. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Raz jeszcze słuchawki bardzo polecam, bo zdecydowanie uważam, że są warte swojej ceny i jeżeli tylko macie możliwość, jak najbardziej możecie śmiało dopłacić te pięćdziesiąt czy tam siedemdziesiąt złotych właśnie do czwartej generacji, jeśli zastanawiacie się na przykład na poprzednią generacją, czyli Redmi Budsów trójek Pro, no to powiem Wam, że czwórki Pro są po prostu lepsze, czas pracy na baterii jest również lepszy i akustycznie dźwięk jest po prostu bardziej czysty i to do mnie jak najbardziej także przemawia. Tak więc to jest tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że był pomocny i, by, i się Wam podobał. Zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.